Państwo, zaprosimy drugiego prelegenta, pana profesora doktora habilitowanego Andrzeja Nowakowskiego, który zaprezentuje nam referat zatytułowany Kolej w Tymbarku na tle linii transwersalnej ze szczególnym uwzględnieniem lat tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia pięć, czyli będziemy kontynuować historię kolei transwersalnej od osiemnastego aż do czasów nam współczesnych. Pan doktor habilitowany nauk prawnych Andrzej Nowakowski jest profesorem nadzwyczajnym Uniwersytetu Rzeszowskiego, niegdyś także pracownikiem naukowym między innymi Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, Uniwersytetu w Białymstoku oraz Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie. Pan profesor Andrzej Nowakowski to człowiek renesansu, który jest społecznikiem i naukowcem. Jego zainteresowania są różnorodne, jakkolwiek miłością szczególną darzy kolej i kolejnictwo. To między innymi dzięki jego zaangażowaniu udało się przywrócić pociągi pasażerskie na trasie między Krakowem, Spytkowicami, Brzeźnicą, Zatorem a Oświęcimiem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otrzymał zaszczytny tytuł zasłużonego dla powiatu wadowickiego. A szanowni państwo, dzisiaj do nas na konferencję przywiózł, przywiózł swoją najnowszą publikację. Będzie jej tutaj dzisiaj premiera, Zarys historii Kęckiej Kolei tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oddajemy panu profesorowi głos.
Tutaj mam mówić tutaj, tak. Dziękuję przede wszystkim szanownemu panu wójtowi i władzom samorządowym gminy Tymbark za zaproszenie mnie. Postaram się być krótko, żeby, jak to się mówi, mówić o sprawach, które jeszcze nie zostały poruszone. Oczywiście jesteśmy w Tymbarku i wspomnę tutaj, jako że jestem i historykiem, i prawnikiem, i nie tylko, że Tymbark to jest miasteczko, znaczy wieś, ale o zabudowie miejskiej, położone w centrum Beskidu Wyspowego nad rzeką Łososiną, lewobrzeżnym dopływem Dunajca. Już w tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim roku król Kazimierz Wielki nadał prawa miejskie, ale niestety już po dotarciu linii transwersalnej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku była taka ustawa galicyjska o samorządzie małych miast i niestety wtedy e, Tymbark został zdegradowany do roli wsi. Ciekawa sprawa. Wtedy, kiedy powstawała kolej transwersalna tu w Tymbarku, była emigracja zarobkowa i zazwyczaj Galicjanie emigrowali na Saksy, czyli do Niemiec, emigrowali do Francji, a tutaj okazało się, że już po oddaniu do użytku kolei transwersalnej emigrowali także w okolice Węgier, w okolice Budapesztu. Proszę Państwa, Wspomniano, że pochodzę z Wadowic. Otóż praktycznie prawie mój rodak, tyle tylko, że on urodził się w Skawinkach, w historycznej gminie Lanckorona. Inżynier Józef Marek założył ten słynny zakład, wtedy jako spółdzielnię soków pitnych, która istnieje do dziś. Więc tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok to jest też takim rokiem dość, y, ważnym dla rozwoju tutejszej społeczności. Oczywiście mój wielce szanowny rozmówca wspomniał o tej milowej dacie szesnastego grudnia osiemdziesiąt cztery, kiedy kolej dotarła, prace były prowadzone już gdzieś tak rok wcześniej, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, rok po kolei w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku powstał w budynku dworcowym powstała poczta z telegrafem. Otóż, oczywiście, jak wspomniał pan doktor, różne są wyliczenia, ale na ogół przyjmuje się, że linia transwersalna miała łączną długość trzy piątki, około pięciuset pięćdziesięciu pięciu kilometrów. I jak to było w austro-węgierskich rozkładach jazdy, podziałach linii kolejowej? Otóż ta część współczesnej linii kolejowej sto cztery nosiła wówczas nazwę linia Żywiec-Nowy Sącz o długości łącznej stu trzydziestu sześciu kilometrów. Odcinek między Chabówką a Nowym Sączem liczy geometrycznie siedemdziesiąt siedem kilometrów, a Tymbark leży na trzydziestym siódmym kilometrze od Chabówki i na czterdziestym kilometrze od Nowego Sącza, czyli niemal w połowie, a dworzec położony jest na wysokości czterystu metrów nad poziomem morza. Proszę Państwa, kto w pierwszym okresie funkcjonowania linii obsługiwał? Pytanie o obsługę trakcyjną. Otóż w Nowym Sączu od zarania kolei istniała duża lokomotywownia i zakłady naprawcze. Obsługiwał ją tą linię Nowy Sącz, ale w Dobrej, obok Dobrej, przed pierwszą wojną światową istniała tak zwana ogrzewalnia. Ogrzewalnia to była w gwarze kolejowej parowozownia małych parowozów, które miały niewielki zapas wody i węgla, ale później oczywiście w Dobrej tą mini parowozownię zlikwidowano. Mój przedmówca Pokazał rozkład jazdy historyczny. Wspomnę, że w tysiąc dziewięćset jedenastym roku Tymbark miał trzy pary pociągów, w tysiąc dziewięćset czternastym, a więc tuż przed wybuchem Wielkiej Wojny, miał tych pociągów już sześć par, w tym to były pociągi jednak na dzisiejsze pojęcia dalekobieżne relacji Kraków-Nowy Zagórz i Kraków-Nowy Sącz. Wspomniano tutaj o Stanisławie Reklewskim. To był oczywiście nie tylko naczelnik stacji kolejowej w Tymbarku, ale był także miejscowym ogniomistrzem, czyli naczelnikiem Straży Pożarnej. Przychodzi jesień tysiąc dziewięćset czternasty rok. Wiadomo, że forpoczty wojsk rosyjskich docierają na osiem dni do Tymbarku. Do Tymbarku, aby bronić tego przyczółka, koleją zjeżdżają wojska Austro-Węgier, w tym legioniści, i miejscowa ludność jest również koleją ewakuowana, ale po odparciu Rosjan w latach tysiąc dziewięćset piętnaście osiemnaście następuje pewna stabilizacja. I przychodzę do głównego wątku moich wywodów, co dalej z koleją transwersalną po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Otóż na przełomie października i listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego kolej pod, przechodzi pod polski zarząd, pod dyrekcję Okręgowych Kolei Państwowych w Krakowie. Jak wiemy, w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku prezydent wydał rozporządzenie z mocą ustawy o ustanowieniu przedsiębiorstwa państwowego Polskie Koleje Państwowe. A jak przedstawiał się w międzywojniu ruch, przede wszystkim ruch pasażerski na linii kolejowej przechodzącej przez Tymbark? Otóż w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku były dwie pary pociągów, w tym pociąg z Krakowa do Stróż. Już od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku liczba pociągów wzrosła do czterech, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku było pięć par i w zasadzie ta liczba utrzymała się do wybuchu drugiej wojny światowej. I też były pociągi dalszych relacji, w tym Kraków-Nowy Sącz, Zakopane Krynica, od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku wagony bezpośrednie z Warszawy i co więcej, był wakacyjny pociąg relacji nawet Kraków-Lwów, tutaj właśnie linią transwersalną bez postoju w Tymbarku. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przez Tymbark przejeżdżał pociąg pospieszny Zakopane-Lwów, również bez postoju w Tymbarku, a czas przejazdu całego, całej linii obecnej sto cztery od Chabówki po Nowy Sącz wynosił już poniżej dwóch godzin.
Dla przypomnienia, od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku na krótkim odcinku obecnej linii sto cztery między Chabówką a Rabką Zdrojem kursowała słynna Nurkstorpeda. Po tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, kiedy uruchomiono zakłady przetwórcze w Tymbarku, wybudowano bocznicę, wzmógł się nieco ruch, mm, pociągów, y, towarowych. Tutaj trzeba powiedzieć o dwóch takich epizodach, które miały wpływ na kolej. Wielka zima tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok oraz szesnastego siedemnastego lipca dziewięćset trzydziestego czwartego katastrofalna powódź w Małopolsce, Dunajec, y, i jego dopływy. Przerwa w ruchu kolejowym trwała ponad tydzień, zniszczony został most na Łososinie koło Tymbarku, odbudowany przez, y, junaków z kolejowego przysposobienia wojskowego. Zbliża się wojna, od dwudziestego trzeciego, e, sierpnia trzydziestego dziewiątego roku transporty wojskowe, następnie w ostatnim dniu przed wybuchem wojny powszechna mobilizacja. piątego września trzydziestego dziewiątego Niemcy wkroczyli do Tymbarku i od października trzydziestego dziewiątego nowy podział zagarniętych ziem polskich. Tymbark należał do Generalnego Gubernatorstwa i do Wschodniej Dyrekcji Kolei Niemieckich siedzibą w Krakowie. Polacy wówczas mogli tutaj zajmować podrzędne stanowiska. Utrzymano cztery do pięciu par pociągów na dobę z charakterystycznymi, wiadomo, wagonami z napisami Nur für Deutsch. W styczniu czterdziestego piątego roku został zniszczony pierwotny budynek stacji w Tymbarku i odbudowano jako prowizoryczny budynek drewniany. osiemnastego stycznia czterdziestego piątego armia sowiecka wkroczyła tu w te miejsce. Jak to się wszystko działo w okresie lat tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć? Rok czterdziesty piąty, odbudowa ze zniszczeń, jedna para pociągów, stopniowy jednak wzrost liczebności kursów pasażerskich, bo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku notujemy już sześć par. W latach czterdziestych, kurs, czterdzieści sześć do czterdzieści siedem kursowały pociągi z Pła-, z Krakowa, Płaszowa do Nowego Sącza i z Nowego Sącza do Zakopanego oraz wagony bezpośrednie Warszawa-Żegiestów. Dlaczego w pierwszym okresie, mm, powojennym tylko do Płaszowa? Bo, y, armia sowiecka, krocząc na zachód, przekuwała normalny tor w szeroki tor i później trzeba było przywracać wymiar tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Mój przedmówca wspomniał, i ja tutaj do tego wracam, że w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt cztery Był taki Włóczęga Południa, pociąg dalekobieżny z Jeleniej Góry do Zagórza, obecną linią sto cztery. Po roku pięćdziesiątym szóstym zlikwidowano trzecią klasę, była tylko pierwsza i druga i odtąd tak jest. I renesans linii sto cztery datuje się od lat siedemdziesiątych. Było siedem par pociągów, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku aż dziewięć par, co jest rekordowym osiągnięciem dla liczebności ruchu pasażerskiego na linii sto cztery, w tym ekspres Tatry. Ciekawa, jeden wagon pierwszej i drugiej klasy, obsługiwany początkowo przez lokomotywę spalinową S P czterdzieści pięć z Krak-, z płaszowskiej lokomotywowni, po jej wykolejeniu się tutaj niedaleko w okolicach Tymbarku, ostre łuki, nieprzystosowana do takich parametrów, jakie tutaj występują, ten pociąg prowadziła nowosądecka T K T z postojem tylko w Limanowej, który kursował tam godzinę czterdzieści minut między Nowym Sączem a Chabówką. W latach siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt sześć kursowała kuszetka relacji Zakopane-Budapeszt. Otóż do połowy lat siedemdziesiątych były to stare wagony drewniane, jeszcze produkcji niemieckiej czy austriackiej. Później stopniowo zaczęto wprowadzać wagony z miękkimi siedzeniami. Kto obsługiwał? Obsługiwały głównie parowozy serii najpierw T K T trzy, później T K T czterdzieści osiem z Nowego Sącza i jedną albo dwie pary na dobę obsługiwały również parowozy T Y dwa z parowozowni w Chabówce. Ponadto w latach osiemdziesiątych zaczęły się już pojawiać lokomotywy spalinowe serii S T czterdzieści trzy, a w ruchu pasażerskim nawet S U czterdzieści sześć. I tutaj kroniki odnotowały, że siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w przypadku prac drogowych między Tymbarkiem a Limanową dwie po-, dwa pociągi robocze uległy wykolejeniu, były znaczne straty materialne, ale bez strat ludzkich, z długą przerwą w ruchu kolejowym. Proszę Państwa, częściowo się nawet po-, pod koniec lat osiemdziesiątych pojawiły rumuńskie lokomotywy spalinowe S P trzydzieści dwa, ale zostały one wy-, wycofane. Wspomnę, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zelektryfikowano również dziesięciokilometrowy odcinek z Nowego Sącza do Marcinkowic, żeby wywozić podsypkę do naprawy linii kolejowych tam z kamieniołomu. I teraz przechodzimy do okresu, nazwijmy to kryzysowego, lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i dalsze.
Początkowo nic nie zwiastowało tego kryzysu. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku było to nadal osiem do dziewięciu par na dobę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku to już było tylko sześć par. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawił się weekendowy pociąg retro parowiec, drewniany, wagony z drewnianymi ławami z Chabówki do Limanowej o nazwie Janosik. dwa tysiące pierwszy rok przyszła wielka lipcowa powódź, która poważnie ograniczyła ruch pociągów. Z tym, że to były już pociągi składające się z dwóch, jednego wagonu, obsługiwane trakcją spalinową lokomotywy S M S P czterdzieści dwa, chociaż jeżeli czytamy, mm, takie opracowanie wydane w Rybniku ostatniej parowozowni w Polsce, to trzeba przyjąć, że nawet do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku na tej linii, mm, pociągi pasażerskie jeździły z parowozami. Była to jedna z najdłuższych, mm, relacji, najdłużej utrzyma-, utrzymujących się relacji, mm, trakcji parowej. Już nie mówię o takich li-, o takich odcinkach jak, e, przypuśćmy, Przeworsk-Bełżec. Na przełomie lat dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy zawieszenie kursów, dwa tysiące trzy dwa tysiące sześć dwie do trzech par pociągów Chabówka-Limanowa i wreszcie pamiętna data dziewiętnastego czerwiec dwa tysiące szóstego, zawieszenie kursów, i bo jak było przed rokiem dwa tysiące szóstym, podzielono relacje na Chabówkę Limanową i Limanowa, że tak powiem, yy, Chabówkę. Nowy Sącz, przepraszam, Nowy Sącz Limanowa i Limanowa Chabówka z przesiadką, ograniczając do dwóch, trzech par na dobę. I odtąd, od dwa tysiące szóstego roku były tylko pociągi retro prowadzone przez trakcję spalinową albo przez T Y dwa czterdzieści dwa albo O K Z trzydzieści dwa dwa ze słynnym pociągiem wolności, który kursował jedenastego listopada do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to jest do rozpoczęcia przebudowy. Proszę Państwa, nie będę się tutaj rozwodził nad przysz-, nad, y, przyszłością linii. Przedstawiłem krótko rozwój, regres i upadek linii sto cztery w dotychczasowym kształcie, a o przyszłości powiedzą, y, Państwo w drugiej części. I jeszcze na koniec tylko przepraszam, że nie było prezentacji, ale co się odwlecze, to się nie uciecze, bo mam zamiar ten referat dzisiejszy rozbudować i w tym roku jeszcze wydać w formie książkowej. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę, panie profesorze, tutaj przy nas, tak, usiąść.